Poranna rozmowa Radio Opole.
Dzień dobry pani poseł, poseł Katarzyna Czochara, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak pani ocenia wynik wyborczy Prawa i Sprawiedliwości w regionie?
Oczywiście mógł być lepszy. Straciliśmy jeden mandat, straciliśmy też senatora. No
A przyszła reprymenda tam z Warszawy, z centrali?
nie, reprymendy nie było.
4 lata temu Prawo i Sprawiedliwość miało na Opolszczyźnie 37,64%, a Koalicja Obywatelska 26,71%. Teraz te proporcje no, tak z grubsza się odwróciły. Dlaczego?
Sama się zastanawiam, dlatego że 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości to jednak był okres, kiedy to wiele działo się na Opolszczyźnie. Mieszkańcy Opolszczyzny korzystali z wielu programów, wiele inwestycji. Dziwna sytuacja dla mnie osobiście.
No ale pani poseł, mamy zapasem niemalże, można powiedzieć, wybory samorządowe już, tak?
Mhm.
Jakieś wnioski trzeba będzie wyciągnąć.
Tak, oczywiście wnioski wyciągamy i też bardzo mocno do tych wyborów samorządowych się przygotowujemy. Poparcie jednak jest duże, zwłaszcza w niektórych powiatach. Niektóre powiaty od lat były jak gdyby takim bastionem czy to mniejszości niemieckiej, czy to Platformy, natomiast na pewno są powiaty bardzo pro Prawo i Sprawiedliwość i o te powiaty zwłaszcza będziemy chcieli zawalczyć, ale nie tylko, w tych innych też.
Czyli jest plan na odrabianie strat. A proszę powiedzieć, kto w pani ocenie powinien tworzyć nowy rząd?
Kto powinien w mojej ocenie tworzyć rząd? Dobre pytanie i dziękuję za to pytanie. Ja może odniosę się do tej kwestii, do wyników wyborczych, bo polskie społeczeństwo wielokrotnie zresztą było to przez wielu polityków cytowane, mówione, wybrało. Mówi to przede wszystkim Donald Tusk i inni politycy dzisiejszej opozycji. Natomiast jakby przeanalizować, co rzeczywiście wybrało polskie społeczeństwo, to polskie społeczeństwo wybrało w bardzo miażdżącej liczbie, bo ponad 12 milionów wyborców zagłosowało na prawicę. Szeroko rozumianą prawicę, czyli mam tu na myśli Prawo i Sprawiedliwość, mam tu na myśli Konfederację, mam tu na myśli również PSL i Hołownia, czyli Trzecia Droga. Jeśli chodzi o Platformę Obywatelską, o Lewicę, Prawie połowę mniej otrzymała ta strona polityczna, czyli liberałowie i lewa strona. No i teraz właśnie jest pytanie.
No ale trzecia droga nie pójdzie z państwem.
Teraz jest pytanie, czy społeczeństwo polskie rzeczywiście postawiło na Donalda Tuska, rzeczywiście postawiło na lewicę, na nową lewicę, na tę opcję? Nie, szanowny panie redaktorze. Platforma Obywatelska triumfuje zwycięstwo. Platforma Obywatelska dostała 1 milion głosów mniej aniżeli Prawo i Sprawiedliwość.
Mhm. No ale przedstawiciele...
Ale jakie będą koleje?
No właśnie, bo dzisiaj rozpoczynają się rozmowy u prezydenta.
Dzisiaj się rozpoczynają się rozmowy u prezydenta. No i
No prezydent ma bez wątpienia dylemat, prawda?
proszę, panie redaktorze, pozwolić, niech te rozmowy toczą się. Ja wiem, że dziennikarze, czy to radiowi, czy inni, mają to do siebie, że lubią bardzo spekulować, lubią grzebać.
No, taka nasza praca, pani poseł.
Taka wasza praca, no ale to grzebcie dalej.
Mhm.
Ale ja uważam, że powinno się poczekać w tej sytuacji.
Mhm. No dobrze, ale...
Powiedziałam swoje zdanie.
Jasne, ale zakłada pani pewnie taki scenariusz, że będziecie w opozycji, prawda?
Społeczeństwo polskie wybrało prawicę. Prawicę społeczeństwo wybrało. Jaka będzie decyzja, jak potoczą się losy państwa polskiego, na dzień dzisiejszy tego nie jestem panu w stanie odpowiedzieć. Wiem jedno, że w momencie, kiedy Donald Tusk obejmie władzę w państwie polskim, to można rzec, że dojdzie do katastroficznych sytuacji, chociażby kwestie dotyczące Unii Europejskiej, zmian zapisów w traktatach, 200 ponad 60 zmian, między innymi mówiące o wspólnej armii unijnej, mówiące o wspólnej walucie dla wszystkich państw członkowskich, mówiące o rezygnacji z prawa weta. Tak naprawdę te zapisy, które szykowane są w ramach nowych zapisów traktatowych, spowodują to, że Polska i inne kraje członkowskie Unii Europejskiej stracą swoją suwerenność, stracą swoją narodowość. Czy rzeczywiście Polacy tego chcą? Powiem panu tak, dzisiaj, gdy rozmawiam z wieloma osobami, są przerażeni tą sytuacją, która właśnie jest na dzień dzisiejszy na scenie politycznej. Bo tego akurat, żeby Tusk został premierem, nie chcieli.
Ale pani poseł.
Nie chcieli.
Poseł Katarzyna Czochara, Prawo i Sprawiedliwość, jest dzisiaj naszym gościem.
I to są głosy mieszkańców Opolszczyzny. Głosowali na prawicę, szeroko rozumianą.
Zapraszamy na ciąg dalszy tej rozmowy, zapraszamy oczywiście w internecie.
Pani poseł, no ale werdykt wyborczy jest taki, przy rekordowo wysokiej frekwencji, no to jest w samym Opolu na przykład, w stolicy regionu 77%. No, wcześniej nie notowano tak wysokiej frekwencji.
Mhm.
Wczoraj tutaj siedząc na pani miejscu poseł Nowoczesnej Witold Zembaczyński mówił, że społeczeństwo powiedziało dość PiSu.
Który ma wielką klasę, którą ma wielką klasę polityczną.
Tak twierdzi.
Powiem panu tak, rzeczywiście bardzo wysoka frekwencja, historyczna frekwencja, natomiast w tych wyborach w bardzo dużej skali, w bardzo dużej liczbie wzięli młodzi ludzie. Młodzi ludzie, tacy dwudziestoparolatkowie, którzy w momencie, kiedy rządził Donald Tusk, mieli 10, 12, 14 lat. I te właśnie młode osoby, które dzisiaj mają 20, 20 parę lat, poszły zagłosować, ponieważ wytworzył się w internecie swego rodzaju trend, ponieważ wytworzyła się taka teoria, która mówiła o tym, że Prawo i Sprawiedliwość jest tą partią, która chce wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej, że przez Prawo i Sprawiedliwość nie ma wolności. To jest absurd, a właśnie to, jak będzie wyglądać polityka państwa polskiego, to mamy chociażby bardzo dobry przykład w osobie pana posła Witolda Zembaczyńskiego. Czy pan jako redaktor i jako obywatel państwa polskiego Opolszczyzny uważa, że taka osoba będzie dobrze sprawować władzę w Polsce?
Pani poseł, to jest poseł wybrany przez moich współobywateli.
Ale ja zadaję, powiem, mam też takie prawo, zadaję panu pytanie i radiosłuchaczom.
Ja szanuję swoje państwo.
Czy tak będzie wyglądać rząd jak poseł ziemi opolskiej, który nakleił sobie 8 gwiazdek, który używał wulgaryzmów i to się bardzo spodobało młodym ludziom i poszła tak zwana fala o 70% podwyżek po nowym roku, bo
Zobaczymy, pani poseł. Mhm. Ale pani poseł, są też tacy, którzy mówią, że PiSowi zaczęło spadać po wyroku Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji.
prawdopodobnie po nowym roku będą podwyżki 70% energii elektrycznej, gazu. Do końca roku jest wprowadzona tarcza antykryzysowa. Wprowadził ją rząd Zjednoczonej Prawicy. Jestem ciekawa, co zostanie utrzymane w momencie, kiedy zostanie Donald Tusk, bo dzisiejsze zapowiedzi Dzisiejsze zapowiedzi czołowych polityków z różnych partii politycznych, bo jakby ich zliczyć, to jest ich około 13, większych i mniejszych, które mają tworzyć jeden blok partii rządzącej, to powiem panu szczerze, że aż włosy stają na głowie. Już się głośno mówi o tym, że będą odchodzić od 500+, 13, 13, 14 emerytury.
No dobrze, ale co to oznacza dla państwa?
Co to oznacza? To niech pan nie pyta, niech pan nie pyta mnie, co to oznacza dla mnie, bo ja jestem posłem dalej.
Wyprowadzicie ludzi na ulicę, pani poseł?
Niech pan zapyta społeczeństwo polskie, niech pan zapyta mieszkańców województwa opolskiego, co to oznacza. Może przeprowadźcie sondaż uliczny i wtedy dowiecie się, jakie jest zdanie mieszkańców Opola. To oznacza tragedię, to oznacza, że Polacy stracą swoją płynność.
Pani poseł. No dobrze, ale z politycznego punktu widzenia, co to dla państwa oznacza? Jak będziecie opozycją? Jaką będziecie opozycją?
Opozycją będziemy, jeśli będziemy opozycją, to na pewno będziemy opozycją konstruktywną, a ja osobiście będę patrzeć bardzo dobrze na ręce rządzącym i będę rozliczać z tych wszystkich obietnic, które padały, a które tak normalnie nie sposób jest spełnić, bo dzisiaj jadąc do Radio Opole słuchałam chociażby jednego z przedstawicieli jednego ugrupowania politycznego Kołodziejczaka. Dobrze pamięta pan i mieszkańcy Opola, o czym mówił Kołodziejczak, dzisiejszy poseł, który kandydował w ramach Koalicji Obywatelskiej. Jak to się będzie miało do Partii Zielonych? Jak to się będzie miało do partii skrajnie lewicowych, którzy forsować będą projekty skrajnie niedobre dla polskiej wsi? Jak to się będzie miało dla mieszkańców Turowa i okolic?
Mhm. Pani poseł, to będziecie opozycją totalną?
Bo są posłowie dzisiaj. Wie pan co, zadaje pan pytanie z dziwnym takim sarkastycznym uśmiechem. Mieliśmy już opozycję totalną.
Dlatego pytam.
Ja jeszcze raz powiedziałam, będziemy na pewno opozycją, jeżeli będziemy opozycją, to będziemy opozycją konstruktywną. Będziemy pokazywać, wykazywać błędy. Jeżeli będzie wybrany rząd Donalda Tuska, to będziemy taką opozycją. I proszę nie sugerować i nie uśmiechać się w tym momencie,
Pani poseł, dziękuję bardzo, kończymy rozmowę. Poseł Katarzyna Czochara była naszym gościem.
mówić, że będziemy opozycją.
Dziękuję za rozmowę.
Cała rozmowa na radio.opole.pl.